Zielono, cicho, przyjemnie. Można tu odpocząć i poczytać książkę, wybrać się na spacer, pobiegać czy zorganizować piknik. Każdy jest na swój sposób wyjątkowy, dlatego małopolskie parki cieszą się tak dużą popularnością wśród mieszkańców i turystów.
W takim miejscu jak to jest miło odpoczywać, zrelaksować się.
Jeździć na rowerach, na rolkach, no jest wiele atrakcji.
Czuje się tu tlen, czuje się tu zieleń, czuje się wodę.
U mnie dzieci uwielbiają tutaj przychodzić, przychodzimy dość często.
Jest tu zielono, jest tu czysto, dzieci są bezpieczne.
Takie nawet maluszki mają się gdzie pobawić, przez to, że jest nowocześnie zrobione.
Takie miejsca są ważne dla dzieci.
Małopolskie parki zmieniają się na naszych oczach. Tylko w Krakowie znajduje się ponad pięćdziesiąt jeden takich obiektów, a w Małopolsce mamy ich blisko osiemdziesiąt. Część to parki zabytkowe powstałe w obrębie historycznej części miasta. Dzięki inwestycjom z funduszy europejskich cieszą oczy, dają wytchnienie w upalne dni i tworzą oazę spokoju. Idealnym przykładem jest park w Muszynie, w którym wyjątkowe ogrody sensoryczne to nie tylko niezwykłe miejsce odpoczynku na łonie natury, ale przede wszystkim są wykorzystywane do celów terapeutycznych i edukacyjnych, także przez osoby z niepełnosprawnościami. Jeśli tylko mamy okazję być w Tarnowie, to bez chwili zawahania powinniśmy odwiedzić Park Strzelecki. Historia tego miejsca sięga tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, a dzięki unijnemu dofinansowaniu odtworzono tu dawny układ parku i przywrócono jego świetność. Renowację przeszło także wyjątkowe mauzoleum generała Bema, które jest jedną z wizytówek miasta. A wśród najmłodszych ogromną popularnością cieszy się nowoczesny plac zabaw. Także Park Strzelecki w Nowym Sączu dzięki środkom unijnym przeszedł kompleksową rewitalizację. W miejscu, gdzie kiedyś znajdowała się zaniedbana muszla koncertowa, powstał okazały amfiteatr. Ogromne wrażenie robią także przepiękne fontanny, sadzawka i inne elementy małej architektury. W odnowionym Miechowskim Parku królują dzieci. Planetarny plac zabaw to niezaprzeczalnie atrakcja przyciągająca uwagę mieszkańców i turystów. Dzięki unijnemu wsparciu można też korzystać ze strefy relaksu i aktywnego wypoczynku. Całość prezentuje się bardzo efektownie. To tylko kilka przykładów z wielu inwestycji rewitalizacyjnych małopolskich parków i skwerów zrealizowanych dzięki środkom z Unii Europejskiej.
Miejskie parki to idealne miejsca do spacerów i relaksu, a kontakt z przyrodą pozwala na ucieczkę od codziennego zgiełku. Dlatego dostępne środki unijne inwestujemy tak, aby zaniedbane parki, skwery znów tętniły życiem, a małopolskie miasta zyskały kolejne atuty, które przyciągną odwiedzających. Warto je odwiedzać, bo nie ma niczego przyjemniejszego niż niedzielne popołudnie spędzone z rodziną w parku.